Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać film. Będziemy uprawiać podrzepak, to znaczy uprawiamy podrzepak gruberkiem na redlicy wąskiej z granita na około 30-35 cm. Miałem w New Hollandzie zmniejszać tą moc. W ogóle zastanawiam się nad nagraniem oddzielnego filmu na ten temat. W tej chwili ciągnik ma 190 koni i 200 tam chyba 12, 15, też tam trochę ponad 200 tego Maxa z Bostem, który no nie jest dostępny w polu. Chociaż teoretycznie powinien być, to jakoś tak tam no nie czuć tego, tylko w transporcie to się załącza, chociaż byłem przekonany, że kilka razy mi się włączyło. Z hydrauliką to się włącza, gdzieś tam kiedyś z rolmaką mi się włączyło, ale tak to było dziwne w ogóle, bo się zapaliła ta kontrolka. No w każdym razie uprawiamy podrzepak. Pokażę zaraz, wyjdziemy jak to tam wygląda. Słoma zebrana, część stanowisk ma właśnie z zebraną słomą, część mam słabych stanowisk. To zresztą nie jest zaskoczeniem, bo u nas jakiś mega super nie ma. Ale to nie są jakby złe ziemie do rzepaku, pod warunkiem, no wiadomo, dobrego, korzystnego rozłożenia opadów. Bo te ziemie nie trzymają jakoś wody, no a wiadomo, że woda jest bardzo dużym wyznacznikiem plonu. Także zresztą widzicie, w jaki sposób to przed chwilą uprawione już wygląda. To nie jest mokre, tylko to się bardzo szybko, no fakt, że jest patelnia dzisiaj, się przesusza. Tutaj zjeżdżone do tego budynku, zjeżdżone było pole i samosiewów dużo. To nie jest tak, że to bizon zgubił, tylko to jest ścieżka technologiczna. Jakby kto pytał.
Jak widzicie, on chodzi na dosyć dużym obciążeniu, ale latamy sobie 9, w zależności od pola 9, 11 na godzinę. No jak jest taka góra gliniasta, no to schodzi to do tam 5-6 na godzinę. No i tam ja się staram, żeby ten ciągnik nie pracował non stop na stówie. Mógłbym mu bieg do góry pakować, ale to potem takie pierdzielenie, wachlowanie tą skrzynią. Zaraz wyjdziemy sobie, może coś tam zmierzymy. Stanowisko tutaj jest po pszenicy, wcześniej były buraki cukrowe, po burakach uprawa bezorkowa, teraz też uprawa bezorkowa. Ogólnie tutaj jestem bardzo zadowolony z tej uprawy. Podoba mi się, w jaki sposób to się doprawia. No i podejrzewam, że to już tylko Kvernelandem wpadnę, chociaż mam tam jeszcze mały pomysł. Natomiast o, tutaj mamy taką słomkę. Zaraz to... No dobra, jeszcze go podniesiemy i wyjdziemy sobie na dwór. Na dwór? Wyjdziemy sobie z ciągnika. Słuchajcie, wezmę to do tego pomiaru, moment. A? Prawie wyłączyłem tego. Ciśnienie miałem troszeczkę obniżyć w kołach. Nie wiem, mam 1,5, może 1,6, za wysokie trochę jest. To bez problemu, byle co rozbije, jak to mój kolega mawia, to się patykiem doprawia. No, tylko problem jest taki, że mówię, jak potem nie ma opadów, o widzicie, jak są siewy ładnie tutaj już po pierwszej uprawce, także mamy uprawione głębiej w tym roku, co ciekawe, talerzówką. On do końca wchodzi, bo jest tak miękko tutaj. Ale do pierwszego oporu to wrzućmy. To jest coś takiego. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 35 cm, bo to jest co 5 cm nacięte. No i za mało tych łap w tym gruberze. Lepiej, bo tu przemieszał to. I tak jak mówię, tu gdzie jest słoma zebrana, moim zdaniem to się zarąbiście uprawia. Spoko będzie, jak to jeszcze teraz tutaj się talerzówka przyjdzie, w sensie od agregatu, to może zobaczę, bo jeszcze kurczę nawóz miałem rzucić pod grubera, ale tam problemy małe wyszły z tym nawozem. Raz, że nie dojechał w czas, a dwa, że tam mamy robotę. To jest problemem.
Znaczy nie na tym polu, nie? Nie na tym polu, natomiast mamy dwa pola, gdzie słoma nie była zebrana. No i dylemat jest właśnie, co z tamtymi polami zrobić, no bo tutaj to w ogóle nie ma dylematu, bo to jest pięknie. Tutaj mówię, no trochę mam stresa w tym roku, zresztą jak w każdym z rzepakiem. Rzepak jest stresujący chyba trochę, mi się wydaje. <laughs> To potem jak pada albo... O, ogólnie zresztą to chyba z tymi rzepakami tak jest, no. To nie jest prosta roślina. Zboże to tak wsiejesz 200 kilo, jak ci tam nie chce się doprawić, albo górki dwa razy przesiejesz, 500 roślin albo 800 na metr i tam i tak coś urośnie, i tak urośnie. A przy rzepaku, przy tych małych obsadach to jest tak, trzeba, kurczę, ten się narobić, mówię, to tak nie ma gwarancji nigdy, no nie ma gwarancji tego rzepaku, nie? Samosiewy wschodzą po bizonie, widać ile tego jest, a może nie widać, nie wiem w którą mańkę, chyba w tamtą wy lepiej będziecie widzieć. No jest, tak, trochę tego, ale w ogóle tutaj leżały nasiona już po tych ulewnych deszczach. Ja to będę pokazywał na filmach, jak będę z czasem robił. No i widzicie, no ziemia jest to, taka, że patykiem ją się uprawia. Chociaż ja uważam, że to są spoko ziemie pod rzepak, pod warunkiem tego, że korzystny rozkład opadów i ci wyjdzie tam. Też się tak mega nie zasklepia potem ta ziemia, jeszcze tym bardziej jak są resztki pożniwne. Także tu myślę, że te resztki pożniwne są na plus, nawet jakby miały te deszcze zaklepać. W tamtym roku przy siewie populacji, no to połowa wschodów nie wyszła w ogóle, nie wzeszła, nie? Zaklepało ten rzepak, mimo że płytko siany. To tutaj to akurat jest na plus, natomiast jedno takie czy dwa stanowiska mam właśnie ze słomą niezebraną, gdzie tej słomy jest więcej. I tam, jeżeli będzie sucho, no to ta słoma będzie na pewno na minus. No tutaj nie ma w ogóle o czym mówić, tu trzeba siać w to i tyle. Jeżeli chodzi o NPK, no to będzie 270-300 kilo, 8, 20, 30 dane. Bo po prostu nie mam czasu tutaj na... Znaczy nie mam czasu. Na gnojowice nie chcę tracić, o może w ten sposób. Te organiki będę przekładał na zbożowe i pod buraki cukrowe. A tylko mam 8 hektarów zrobione na organice rzepaku i reszta organiki pójdzie po prostu tam, gdzie zdążę. Tak? Także jadę głęboko. Zrobię ogólnie, z tego będzie też film, no ale będzie dostępny później. Mamy dzisiaj jak coś 14 sierpnia. Także film będzie teraźniejszy, że tak powiem.
No to teraz mamy 11,5 na godzinę, 11,7. A realna to jest 9,6, no ale na górce trzeba mu ściągać. Jak ja mam tak wachlować tą skrzynią, o teraz dwa biegi muszę ściągnąć, bo go zamuliłem. Także mimo tego, że mówię tam 190 jest tego nominału, to do takich ciężkich prac czy coś to wcale nie jest jakiś nadstan. Bałem się trochę tego, że będzie nie wiadomo jakiej ilości paliwa ten ciągnik palił, ale w takich robotach, że zatankujesz go, jedziesz do pracy, tym ciągnikiem robisz pracę i wracasz, a nie tam jakieś, wiesz, przestawianie maszyn czy coś takiego, czy jakieś wyjazdy z klatką, z dwoma workami pszenicy, to nie, no tutaj te spalania przy tej pracy wychodzą od 13 do 18 litrów na hektar. Przy uprawie na 35 cm nie mam głębosza, więc pakuję tego grubera. On by poszedł głębiej. On by poszedł nawet na 40 cm na nowych dłutach. Na zużytych dłutach oczywiście już nie pójdzie, no bo 10 cm będzie przy maksymalnym zagłębieniu. Jak dłuto jest zużyte już, tak, no to nie pójdzie, ale teraz mamy 35-37 cm. Ktoś powie, po co tak głęboko? No jeżeli mam dwie belki, fajnie się doprawia te pole, mam dwubelkowca, nie mam głębosza, rzepak jest taką rośliną, jaką jest, więc uważam, że to jest korzystne dla uprawy, korzystne dla struktury gleby, którą uwielbiam niszczyć. Śmiechem, żartem. Jest korzystne dla stosunków powietrzno-wodnych. Podoba mi się ta uprawa i uważam, że to jest dobre. Dlatego w ten sposób uprawiam. Jeżeli bym miał trzy belkowca, no to pewno bym jechał na jakieś 20-25 cm, żeby bardziej zmieszać tą ziemię. I ciągle mam taki dylemat, czy ten trzybelkowiec lepiej będzie wyciągał na przykład składniki pokarmowe w stosunku do pługa na przykład. To mnie najbardziej interesuje, nie? Jakby te stosowanie właśnie najbardziej fosforu, no bo magnez z potasem jest mobilny. No także w ten sposób to wygląda. Jeszcze tak na szybko wracając, także no w to będziemy siać. Może dziś, może w piątek, jutro wolne. Jutro nie pracujemy. No i wracając do tego ciągnika, no to mówię, te spalania są ok. W tej chwili to leci na 100%, 11 na godzinę, realna 10. No więc nawet jeżeli by przyszedł ten, no trzeba teraz mu zdjąć, bo się zamulił. Więc teraz mamy 9,20 na godzinę. Więc nawet jakby w przyszłości przyszedł trzybelkowiec, No to to jest takie optimum do niego, mi się wydaje, żeby jeździć tym pomiędzy 5 a 10 w zależności od ziemi. No bo na trzybelkowcu on będzie chodził podobnie, pod warunkiem płytszej uprawy, no ale trzybelkowcem nie ryjesz na 35 cm, tak? Bo wtedy się głębosza używa, a ja mam taki agregat, więc robię to w ten sposób. No i jakby no na chwilę obecną nie widzę w ogóle żadnego sensu zmniejszania tej mocy w tym ciągniku. Troszeczkę jak się wrzuci go całkowicie w automat, to poszarpuje, można powiedzieć, na tych najwyższych biegach. No i taki właśnie dylemat miałem, znaczy poszarpuje, to nie chodzi o to, no po prostu troszeczkę inaczej zmienia niż był serią te biegi, no nie oszukujmy się, jeżeli doszło Newta, no to inaczej to wpływa na tą skrzynię, nie? Ja nie mam tutaj pozwiększanych ciśnień czy czegoś takiego na koszach, tylko to jest ustawione fabrycznie, chodzi to bardzo płynnie. I właśnie taki dylemat miałem na jesieni, jak zrobiliśmy to przy Rolmako, ten chip tuning, drugi już z kolei, tak? Czyli dołożyliśmy mu jeszcze tam 30 koni do nominału. No i tak sobie myślę nad ten temat. No tutaj będziecie mogli zaraz zaobserwować, o co chodzi. Już się zamulił, nie? Czyli on absolutnie w tej chwili nie ma do 34 litrów idzie na maksa. 100% obciążenie i gaz w podłodze. No to masz 34 litry. Więc 34 litry. No ja jeżdżę w ten sposób, tam 1600 do 1750. I takie 9 na godzinę na tym polu. Więc te 34 litry to nie jest absolutnie moc na ponad 200 koni. Na ponad 200 koni to musi wciągać w okolicach 40 litrów paliwa. Ja przypominam, że tutaj nie ustawia się mocy dawką paliwa, tylko ustawia się, oszukując w cudzysłowiu, bo ja się na tym aż tak mega nie znam, ale oszukuje się sterownik Ilością powietrza sterownik sam dobiera dawkę paliwa do zapotrzebowania, jakie ma, że tak powiem, w powietrzu. To nie jest tak, że my mu kładziemy w tym modelu, lejemy mu paliwo na tłok i to jest na takiej zasadzie, że nie wiem, przelewa się to paliwo przez te tłoki czy coś w tym stylu. Absolutnie nie. Tutaj się ustawia to powietrzem i ten sterownik sam sobie wydatkuje paliwo, dlatego jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że to całkiem fajnie pali. Tak jak mówię, tutaj w tej uprawie to jest od 13 do 18 litrów, w talerzówce od... W tym roku to w ogóle rekord, nie? Ale z tego względu, że no mega płytko od 4 do 10 litrów, tak? Ale jestem w stanie zejść tą... Tylko że no mówię o, wiesz, taka uprawka, tak? I to pole przy domu, jak z dojazdem, no to już jest 5, 5,5 litra. Jeżeli ten komputer oszukuje od zatankowania, jak wyzerujesz licznik, 13,3%. Dokładnie tyle oszukuje. Czyli jeżeli teraz mamy spalone 134 litry, to musisz do tego dodać 13,3%, żeby wyszła ci realna ilość paliwa, którą wlewasz z wykalibrowanego dystrybutora. Zobaczcie, ile oszukuje monitor, nie? No i tak się właśnie nad tym zastanawiałem, że chyba muszę zostawić tą moc ze względu na to, żeby móc powiedzieć za 4 czy 5 lat, czy New Holland jest masłem, czy jest coś warty. I to będzie taki film dla ludzi, którzy za, nie wiem, 10 lat będą chcieli kupić taki model używany. Rozmawiałem ostatnio jeszcze z serwisem, bo ten ciągnik w ogóle pochodzi, to jest ciągnik, który miał iść na Norwegię, na Skandynawię. Nie wiem, o co w tym chodzi, ale tak rozmawialiśmy, że te, które miały iść na tą właśnie Skandynawię, to jakby, że mniej problemów jest z tymi ciągnikami, odpukać, oby tak było, nie? Ale tak to wygląda, więc na razie zostawiamy to. Jeżeli wracając jeszcze do tej ilości paliwa, mnie jakoś zawsze te mechaniczne tematy bardziej jak uprawowe interesują, to jedno z drugim jest potrzebne. To w momencie zapalenia się tutaj bosta, czyli te plus KW, no to dochodzi do 38 litrów wtedy, jak gaz w podłogę na przykład z dwoma przyczepami mu wciśniesz, nie? Taki, żebyście mieli porównanie, bo jeżeli macie serię w T6, no to będziecie mieli spalania, myślę, że maksymalnie do 27 litrów na godzinę. Wam tu będzie pokazywać lub 23 litry, jak dobrze pamiętam, a tutaj jest 33 litry na godzinę, więc do serii to jest przepaść.
Także na razie robię ten sezon do końca i dopiero wtedy jakieś decyzje będę podejmował, co dalej z mocą tego ciągnika. No i uprawiam pod rzepak. Widzimy się w kolejnych vlogach. Trzymajcie się.